Ten robot sprzątający może wspinać się na przeszkody, ale to nie jedyna ciekawa rzecz. Otwieramy. Mamy instrukcję szybkiego startu, jest również grubsza instrukcja, miotełka, kabel zasilający do stacji, są tu też pady mopujące i zapasowy worek. To jest podstawka do stacji. I uwaga, tu się znajduje sam robot, do niego zaraz przejdziemy. I proszę bardzo, sama stacja. To zawsze lubię robić. U góry pojemnik na brudną i czystą wodę. Są one całkiem spore. Ale jest jeszcze kolejne pudełko z akcesoriami. Ile tego tu jest? Płyn do podłóg. Oczywiście nalewa się go w odpowiednie miejsce. Są też dodatkowe szczotki, filtry, no i mnóstwo padów mopujących. Są też worki, więc spokojnie nie musisz się przejmować, żeby dokupować do tego odkurzacza jakieś rzeczy w najbliższym czasie. No i oczywiście są też szczotki boczne. Czas na robota! Wyjmujemy. Zobacz, on ma aktualnie schowanego lidara, więc jest niski. Oj tak, pięknie. Kolejne zabezpieczenie. Ta pokrywa jest w ogóle matowa. No i w środku jest standardowo pojemnik na kurz. I ostatnie. Znajduje się tu oczywiście podwójna szczotka, a sam odkurzacz ma niesamowitą moc ssania 20 tysięcy paskali. Włączmy go. Zobacz, jak to działa. Teraz wysuwa się lidar i będzie mógł lepiej skanować przestrzeń. Robot może wspinać się na 6 cm. Ja mam tutaj 4 i zobaczymy, czy zadziała. Uwaga, dzieje się. Podwyższył się i teraz proszę bardzo, przymierza się do skoku niczym kot. No i wszedł. Daj znać w komentarzu, czy masz wysokie progi, z którymi ten robot by mógł sobie poradzić, a jego cena jest w komentarzu.